Witam serdecznie na kolejnej prezentacji produktów sklepu S B M W kropka P L. Dzisiaj mam taki mm, niewielki gadżet. Jest to tak, no w moim dzieciństwie nazywało się to resorokami. Teraz to już ciężko nazwać resorokami, bo tutaj nie ma żadnego systemu resorowania. Jest to model B M W Vision w skali jeden do sześćdziesiąt cztery. jeden do sześćdziesiąt cztery, czyli to jest taka skala, e, resorakowa, tak jak mówię, mówiłem. Czyli on jest całkiem, całkiem malutki. Tego wyjmijmy go z pudełeczka. Papierowe pudełeczko. Teraz popatrz, na dłoni, więc on się prezentuje. Jest dosyć, dosyć, dosyć malutki, ale dosyć przyjemnie wykonany. Tutaj są wszystkie te elementy składowe dosyć fajnie odtworzone, łącznie z wnętrzem. Tutaj trochę oświetlenie nam będzie przeszkadzać w wyraźnym tego dostrzeżeniu, ale jak na model poniżej, w cenie poniżej trzydziestu złotych, to na pewno jest to dość przyjemnie wykonane, zwłaszcza z zewnątrz. Taki gadżet mini, malutki, to nie wiem, do postawienia na biurku, tudzież do, do zabawy. Z tym, że produkt zalecany jest od mm, czternastego roku życia. To jest jak wszystkie zresztą, e, modele, miniatury B M W. Tak, tak to sobie oceniałem, czyli raczej nie do zabawy, a raczej do postawienia na półce. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego krótkiego materiału. Zachęcam do obejrzenia innych moich materiałów na b m w gadżet kropka p l oraz do zakupów na S B M W.